Cześć, siemanko, ja jestem Janek Player, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj nietypowy odcinek, ponieważ poradnik z Cinema cztery D, jak zrobić render skina. Uwaga, uwaga, wiem, że nie jestem pierwszą osobą, która nagrywa taki poradnik. Między innymi jedną osobą, która nagrała ten poradnik, jest Zombie, którego zapraszam. Od niego wszystko wziąłem, tylko przerzucam na swój kanał. Że macie link do filmu Zombiego i do jego kanału w opisie, a my zaczynamy po prostu. Wziąć z folderu riga, rig macie do pobrania w opisie filmu, żeby sobie go pobrać. Bierzecie, klikacie na to dwa razy. Tutaj co zaznaczyłem, ten edit Y D A, nie wiem, co tam dalej jest. O, Y D A N I G. Zamykacie to i w tym momencie macie już tutaj swojego postać, ma taką czarną tą, czarne ubranko. Klikacie tutaj te trzy kropki, co tutaj, tutaj są. I uwaga, wybieracie teraz swojego skina. Bierzemy skina. Jest skin, tu się wyświetliła moja główka. Teraz tak, to, o Jezus Maria, to możecie sobie przekopiować od razu całe i powklejać. Nie musicie przecież tego na te kropki trzy klikać cały czas. I jest. Teraz zjeżdżacie na dół, na dół, na dół i tutaj dajcie wszystko shown. Bo to powoduje, że będzie bluza, będą wszystkie elementy trzy D. Dobra, co robimy dalej? Robimy dalej to, że tutaj layersy, wchodzimy, tutaj layers są i całe te wszystkie... Ok, teraz widzicie, kółka się zaznaczyła, czyli teraz bierzemy myszkę tą tutaj, bierzemy ten kwadracik i usuwamy, usuwamy te elementy stąd. Zaznaczymy te elementy i klikamy potem delete, czyli ja zaznaczę teraz te wszystkie elementy, nie licząc włosów, włosy zostawiamy, wszystko inne usuwamy, delete. I teraz tak z każdym elementem robimy. Troszeczkę to zajmuje, ale nie jest to też długa robota. Tutaj, żeby było bezpiecznie, sobie tak zrobię. Yy, obrócę kamerę. Dobra. Yy, pyk, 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 myk. Jeszcze tutaj. Tutaj widzę. I tutaj. Teraz po usunięciu naszych elementów z włosów bierzemy tutaj i kontrol A, od razu D, bez kontrola już. Tutaj zmieniamy na jeden. Tutaj zostawiamy to dziewięćdziesiąt jeden. Teraz klikamy na ten kwadracik i przesuwamy nasze włosy na naszą postać. Tylko trzeba to dobrze zrobić. O, jest dobrze. Jest dobrze. Teraz tak. Naszym oczom po wgraniu riga, po przesunięciu tych suwaków zmieniają nam się miny. Możemy sobie wybrać dziwną minę jakąś taką. Na przykład, o, taką minę sobie zostawię. Macie ich zdecydowanie więcej, patrzcie, jest ich o wiele, o wiele więcej.
No i kończą się dopiero tutaj, na sześćdziesiątce. Także weźmiemy sobie minę, yy, gdzie ona jest? Taką. Taką sobie weźmiemy minę. I teraz bierzemy tak. Tutaj modelujemy sobie ręce. Możemy... Kurde, muszę, tylko trzeba trafić właśnie. Modelujemy, modelujemy sobie ręce. Tylko trzeba uważać, no właśnie, trzeba uważać, bo mogą się dziwne rzeczy zadziać. Na przykład mogę, może się ta ręka rozciągnąć, albo na przykład się złożyć w pół. O, on na przykład może zdać się coś takiego, także trzeba z tym uważać. Oczywiście macie zawsze, macie zawsze do dyspozycji kontrol Z, ale no właśnie, trzeba z tym bardzo uważać, bo to jest serio ciężko do zre-, ciężko ogarnie-, do ogarnięcia. Sobie cofnę. Dobra, słuchajcie, ja, ja nie, nie za bardzo umiem robić tych rigów, ale nie chcę mi się teraz tym bawić. No zrobiłem jakiegoś amatorskiego tego riga po prostu, tego rendera. Oj, zmieniłem. Możecie układać sobie te ręce jak chcecie, na przykład tak jak teraz, wyświetla wam się na ekranie, albo w ten sposób, albo w ten sposób. Jest dużo możliwości. Wszystkie rendery, które przed chwilą widzieliście na ekranie, układałem ja. Nie jestem w tym jakiś najlepszy, ale wygląda to jak wygląda. Teraz klikacie tutaj i tutaj ustawiacie, nie wiem dlaczego jest taka dziwna rozdzielczość ustawiona, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc sto osiemdziesiąt, jeżeli chcecie mieć Full H D. Teraz klikacie tutaj Save i nazywacie sobie plik na przykład, e, poradnik, ja sobie nazwę poradnik. Zapisuj, bierzecie sobie folder, w którym chcecie zapisać. Jest nazwane poradnik w takim razie teraz zamy-, to zamykacie, klikacie sobie tutaj i teraz wam się eksportuje wasz, e, render. Cały, widzicie cały proces w tym momencie. Dosyć szybko się teraz zrobiło, bo aż osiem sekund, zazwyczaj się to robi dwadzieścia, jak jest dosyć bardziej skomplikowane. No i widać, jak to, jak to wygląda. Tu jest generalnie jeszcze z tłem wyrenderowane, ale jeżeli chcecie bez tła, jeżeli chcecie bez tła, to klikacie tutaj z powrotem na Save i Alpha Channel. Wtedy wyłącza wam się tło i macie bez tła. Wtedy wam się renderuje od nowa. Lecimy. Dawaj od nowa. Niby wygląda tak samo, ale powinno już być bez tła re-, renderowane. Także myślę, że poradnik wam się przydał. Jeżeli tak, to, jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. Polećcie znajomym film, jeżeli szukają renderów, zostawcie subika, żeby być na po więcej materiałów. I do usłyszenia, trzymajcie się, cześć. Hej, hej.